Dziś omówimy drugą część Dziadów Adama Mickiewicza. Jest to dramat romantyczny, w którym autor opisuje dawny pogański obrzęd, podczas którego przywoływano błąkające się duchy zmarłych. Potrzebują one pomocy ludzi, modlitwy oraz jałmużny. Obrzęd ma im pomóc ulżyć w cierpieniu oraz pomóc w przedostaniu się do nieba. Ale Dziady to nie tylko historia o duchach. To dramat o człowieku, o jego sumieniu, o jego wyborach, o jego emocjach oraz o tym, jak trzeba żyć, by uzyskać pełnię człowieczeństwa. Jest noc, niezwyczajna, nie taka jak każda inna. To noc, w której według dawnych wierzeń umarli wracają. I nie po to, by straszyć, ale po to, by mówić. I dziś właśnie będziemy ich słuchać. Adam Mickiewicz w drugiej części Dziadów sięga po stary, pogański obrzęd odprawiany w noc zaduszną. Lud wierzył, że w tym jednym momencie w roku cienka granica między światem żywych a światem umarłych pęka jak szkło. Duchy mogą wrócić, a ludzie mogą im pomóc. Miejscem akcji jest stara kaplica. Jest to kaplica cmentarna. Ludzie stoją w milczeniu. Na środku guślarz, który przewodniczy dziadom. Ten, który wie, jak rozmawiać z umarłymi. I chór wypowiadający zaklęcie. Zaklęcie, które znamy wszyscy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. I wtedy guślarz prosi o garść kądzieli. Kądziel, czyli taki pęk włókna lnianego, lnianego, konopnego, czy też wełnianego, przygotowany do przędzenia. I ją zapala, wypowiadając przy tym zaklęcie. Połączenie tych czynności ma na celu sprowadzenie na ziemię duchów lekkich. I nagle świat zaczyna się zmieniać. Najpierw pojawia się światło, takie delikatne, jakby ktoś zapalił gwiazdę. I dwa głosy, to dzieci, to głos chłopca Józia i dziewczynki Rózi. Nie płaczą, nie krzyczą, nie straszą. One tylko pytają, dlaczego nie wolno nam wejść do nieba? Mówią, że przecież były grzeczne, były dobre, były kochane. Nie rozumieją, co się dzieje. Przecież nie zaznały głodu, nie zaznały cierpienia i właśnie dlatego nie mogą odejść dalej.
Nie mogą odejść dalej, bo kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Cierpienie, jak się okazuje, nie jest przekleństwem. Ono jest drogą do dojrzałości duszy. Dzieci proszą o jedno, proszą o ziarnko gorczycy. Gorczyca jest tutaj symbolem goryczy, symbolu bólu, symbolem tego, czego im zabrakło. Dzieci były niewinne, ale duchowo niegotowe na niebo. Ostatecznie otrzymują to, o co prosiły. Aniołku, duszeczko, czego chciałaś, macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko, teraz z Bogiem idźcie sobie. Józio i Rózia są tutaj w dramacie Mickiewicza symbolem duchów lekkich. Gdy cichną ich głosy, powietrze gęstnieje. Straszna północ przybywa. W kotle zostaje zapalona wódka i wtedy pojawia się widmo złego pana. Widmo zmarłego właściciela wsi. Za życia był okrutnym człowiekiem. Jego duch jest poraniony, wychudzony, porozrywany przez ptaki. Ptaki to jego dawni poddani, którzy nie pozwalają, aby mu pomóc. Kruk to parobek, jego dawny sługa. Kiedy odczuwał straszny głód, kiedy cierpiał głód, postanowił zerwać z jego sadu kilka jabłek. Ten za karę rozkazał zbić go tak mocno, że chłopiec tego nie przeżył. Sowa jest wdową, która przyszła z maleńkim dzieckiem na rękach prosić go o pomoc. Została jednak wytargana, wyciągnięta za włosy i wygnana z jego dworu. Zamarzła na drodze, trzymając w swoich ramionach to maleńkie dziecko. Widmo złego pana jest duchem ciężkim w dramacie Mickiewicza. Kiedyś miał władzę, teraz doskwiera mu głód. Kiedyś rozkazywał, teraz błaga. Dajcie wody, dajcie chleba, ale odpowiedź jest twarda, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Bo piekło czasami zaczyna się tu na ziemi i często budują je ci, którzy mają władzę. To jedna z najmocniejszych scen całego dramatu. Dla widma złego pana nie ma ratunku, nie ma rozgrzeszenia, nie ma drugiej szansy. Nie ma drugiej szansy, ponieważ nie skorzystał z pierwszej, za życia. Gdy widmo zanika, guślarz zapala wianek upleciony ze święconego ziela. To ziele symbolizuje czystość, czystość, niewinność. I pojawia się ona, pasterka Zosia, która jest w dramacie Mickiewicza duchem pośrednim. Lekka jak cień, piękna jak wspomnienie, za życia wielbiona, ale sama nie potrafiła kochać nikogo. Była blisko ludzi, ale zawsze daleko. Mówi cicho.
Tak Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I 19 przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Wisząc pomiędzy ziemią i niebem, staje się obrazem duchowej pustki. Bo kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Zosia nie była zła. Ona była taka pusta emocjonalnie. I właśnie za to cierpi. Tutaj karą jest brak bliskości, brak miłości. Żyła sama dla siebie, a nie dla innych. Wiecznie była pomiędzy. Na końcu Guślarz wypowiada do niej słowa. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez 2 roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Guślarz po wizycie 3 rodzajów duchów, lekkich, ciężkich, pośrednich, chce rytualnie zakończyć obrzęd. Rozrzuca w kaplicy ziarna maku i soczewicy, które mają stanowić poczęstunek dla zbłąkanych dusz. Ale nagle pojawia się on, przychodzi on. Blada postać z krwawą pręgą sięgającą od serca aż do stóp. Podąża niemo w stronę pasterki, wpatrując się w nią nieruchomym wzrokiem. Nie reaguje na wezwania guślarza. Wskazuje ręką na serce. Nie mówi nic. Ale jego milczenie krzyczy. Ma ranę na piersi. Ranę na piersi i miłość w oczach. To duch tego, który nie poradził sobie z uczuciem. Z uczuciem miłości. Miłości, która zabija. I kiedy gasną świece w kaplicy, a cienie duchów rozpływają się w mroku, zostajemy. Zostajemy, lecz nie sami. Zostajemy z pytaniem o to, a my kim jesteśmy, kiedy nikt nie patrzy? I czy w naszym sercu jest więcej światła, czy też cienia? Dziady nie opowiadają tylko o umarłych. One mówią o żywych. One mówią o nas, o dziecku, które nie zdążyło zapłakać, o sercu, które nie umiało kochać, o człowieku, który zapomniał, jak być człowiekiem. Bo każdy duch, który stanął tej nocy w kaplicy, nosił twarz ludzkiego wyboru. I może dlatego ta opowieść nie kończy się wraz z ostatnim słowem, bo ona żyje dalej. Żyje w naszych gestach, w naszych decyzjach, w naszej wrażliwości.
Bo niebo zaczyna się w drobnym odruchu dobra, a piekło w chwili, gdy przestajemy widzieć drugiego człowieka. Mickiewicz zostawia nam dziś jedną myśl. Jedną myśl, że nie wystarczy żyć. Nie wystarczy żyć, trzeba jeszcze żyć i kochać. I być. Przede wszystkim być człowiekiem. Nie bójcie się drugiej części Dziadów. To naprawdę piękny, wartościowy utwór.